Witam wszystkich bardzo serdecznie, a to już 2 lata. 2 ponad lata minęły, bo to był tak naprawdę, nie pamiętam, to któryś lipca, 10? Nie wiem. Wtedy otworzymy 3 takie paczki ze sklepu. Wtedy tak, mamy dzisiaj 16 kwietnia, wiecie sami którego roku. Ja się obudziłem jakąś niecałą godzinę temu. I co? I myślę, to idealny czas, żeby zacząć. Mamy słynne, jak już mówiłem, w wstępie widzieliście paczki ze sklepu Mann Co. Pamiętacie ten czas, kiedy otwierałem tą jedną skrzynkę? Paczkę? Paczkę poziomu pierwszego? Nie wiem, ale wiecie na co liczę? Liczę na coś pięknego z tej paczki, no. Wyobraźcie sobie, że teraz... Tak. Że teraz trafiam coś nadzwyczajnego. Coś, co zmieni moje życie i będzie piękny...
Nope.
Flogistrator. Tak, zapomniałem o pewnym szczególe, że już na początku powiedzieć, co się zawsze trafia, tak jak kiedyś doszedłem do wniosku, otwierając samemu wcześniej te paczki. No cóż, trafi nam się zawsze praktycznie broń. Ale jest nadzieja, w tym sklepie zróbmy rytuał, w tym sklepie nie ma tylko broni, może być to nawet klucz. Może to być nawet prezent świąteczny. W sumie to prawie jak klucz. Może być dziki jeździec. O, taki dziki jeździec, to ja rozumiem. A wy? Nawet te kiepskie Dudy Andrzeja Dudy, no Manorobok. Manorobik. Oj, miliony innych przedmiotów nawet. Co? Pas Batmana. Kto by chciał mieć pasu Batmana? Lokaj? Próbuję zrozumieć ten żart. Ale nie wiem, to ma nawiązywać do Lokaja Batmana, ale... Albo to ma być pas Robina, nie wiem, Robin nie miał nawet takiego pasu, no. No właśnie, Robin przecież tak wyglądał. W sumie, ale w sumie to jest zajebisty Dobra, nie, bo się tak zaczynamy skupiać i tak niczego nie dostaniemy. Albo nie, pomyślmy. Teraz już nie mam szans na nic dobrego. Jak się wtedy jarałem, słyszałem muzykę z niebios, to teraz słyszę klapa! Spadochronowy skoczek. No widzicie, od razu się inaczej człowiek nastawia, to inaczej dostanie. Spadochronowy skoczek, no cóż. Takie są te paczki podstępne.
No, w sumie flogistynatora nie miałem prawie nigdy w rękach nawet. O, patrzcie, dopalacz. Myślałem, że to mówię śmierć polonistą, ale nie ma. Nie. A gdzie to był ten spadochron? Czy ja mam jeszcze raz go pokazać? Nawet już nie pamiętam. Czwarta strona, o. Będąc w powietrzu, no spadochron jak spadochron, no. Myślicie, że co dostajecie z tych skrzynek? Aż to tutaj specjalnie położę, żeby wam pokazać. Mówię to jeszcze raz, co kiedy dochodzę do tego samego wywodu. Te skrzynki są zupełnie nieopłacalne. Wydajecie jedyne... Ile to trzeba? O! 17,79 obecnie, wtedy to było jeszcze 15 euro. Wydajecie 17,79, żeby otrzymać darmowy przedmiot, tak? I tym przedmiotem waszym będzie nie klucz, nie drwina. Miałem sobie kupić bilet, ale do MVM-a, bo dawno nie grałem MVM-a, mam jeden bilet. Chciałbym zrobić tura, szukam znajomych. Czy ze mną zagrają w MVM-a? Nie takie biliardero, czy jakieś inne. Billy, Badero, czerwone skarpety. Tylko co? No co, no broń, no czego się tutaj możecie innego spodziewać, nawet jakby ta broń była jakiejś specjalnej jakości, no. Bym aż tak nie narzekał, gdyby to się trafiały bronie klasyk. Wiadomo, cena broni klasyk idzie w dół. Skrzynka, taka ta paczka poszłaby lekko w górę, no. Ale co? Co zrobisz? Nic nie zrobisz, że trafiamy takie coś, to jest... Dlaczego tą paczkę zawsze robiłem? Bo wszystkie przedmioty tak. Zawsze się nastawiałem i jeszcze pamiętam ten pierwszy filmik, zanim to otworzyłem, że to będzie tak. O, to muszą wypadać świetne rzeczy. Miałem nawet wydawać 15 euro. Ale że młody i głupi. Ale że byłem i młody, jak jeszcze raz się powtórzę, i głupi. To sobie pomyślałem, a wpiszę to na internecie, żeby nie być już taki głupi, ale nadal być młody i bratnia Gorbusza. I co się wylatywał, widziałem, że same bronie wlatują. Chyba nigdy nie widziałem wśród tych filmów przykładu, że włosaty wodzirej był, nie wiem. No polećmy dalej, takie, żeby już coś bardziej z tamtych czasów było, kiedy ja to otwierałem, czyli zakopmy się, była nawet, o, na przykład taki regenerator, czy jak to tam miał, albo męska gejsza wyleciała, nie. Wyleciałby taki ci dalekosiężny Jay. Nie pamiętam, co mi wtedy wyleciało. A, już pamiętam, drapaczka. Dobra pamięć. Ale 10 lipca albo 14, cholera wie, bitwa pod Grunwaldem. Widzimy się, jak będziemy otwierać 3 paczki z okazji trzeciej rocznicy. Tak. Wtedy to będzie jazda. No to ja się z wami pożegnam. To było lekkie zniesmaczenie, ale czego się było spodziewać, więc hejka!